Но мы умеем отстаивать свои собственные интересы.
Tak. Już, już. Już, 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 już. Chłopaki, szybko. Bo jedziemy. Jedziemy na robotę jedziemy. A szybko, bo będzie przypał. Ja trzymaj. Kaje. Kaje. A. Mopti, uratuj chociaż ty. Bogini. Bamako. Bamako. Znów zostałem sam. Ostatni raz dostali bimber ode mnie w trasie. No i na chuj pasmatri! Jak za 3 miesiące na mnie zapłacił. Latamy za darmo.
Дать пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Эй, эй, капли дома, правда назад, черный каскад. Вижу,
No szo? Dzięki dawaj! Give me!
Вижу твой взгляд.
Money! Money!
Прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй наш.
A idź na chuj tam!
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy.
Pan, co on tam pizdiet? Ty idiot pan, nie słuchaj! To
Вы молодец. Правильно. Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
To idiot, na chuj tam!